Drugi dzień katechezy, ale tak naprawdę zaczynamy tego dnia święte Triduum Paschalne. Trzeba byłoby zacząć, wczoraj o tym mówił brat proboszcz, że często musimy się nauczyć na nowo przeżywania świętego Triduum Paschalnego, przeżywania świąt wielkanocnych, bo i poprzez różnego rodzaju nazwy, które gdzieś w nas głęboko utkwiły, jak i przez zwyczaje, przyzwyczajenia, naszą naturę, nie potrafimy tego czasu przeżyć. Pierwszy taki, pierwszy taki problem jest z tym, że skończyliśmy czterdzieści dni Wielkiego Postu. W niedzielę skończyliśmy te czterdzieści dni. Ale tak naprawdę liturgia nie nazywa tego Wielkim Postem, albo też nazywa Wielkim Postem, ale nazywa okresem czterdziestodniowego przygotowania. Bo nam się niejednokrotnie wydaje, że Triduum Paschalne, czyli czwartek, piątek, sobota, to jest czas przygotowania do świąt Zmartwychwstania. Jak wczoraj mówił Michał, nic bardziej mylnego. Triduum Paschalne to już jest świętowanie, a czas przygotowania to był właśnie przez te czterdzieści dni. Przez ostatnie trzy dni słuchaliśmy słowa, u nas przeżywaliśmy rekolekcje, ale słuchaliśmy Ewangelii, w której gdzieś w centrum przez te trzy dni, poniedziałek, wtorek, środa, był nie jako najważniejsza osoba, ale pojawiał się zawsze w Ewangelii Judasz. To słowo, które miało nam uświadomić, że nawet będąc bardzo blisko Chrystusa, można się całkowicie, całkowicie pogubić i bardzo potrzebujemy takiego czuwania nad sobą. Potem przychodzi ten dzień dzisiejszy, czyli Wielki Czwartek.
I on jest takim dziwnym czasem, takim bardzo dziwnym czasem, bo czasami mówimy, że nie odprawiamy, że Kościół nie odprawia mszy w Wielki Piątek. I tak znowu i nie. Prędzej moglibyśmy powiedzieć, że nie odprawia mszy w Wielki Czwartek, bo dzisiaj od południa jest w Kościele jeszcze spowiedź. Gromadzimy się na liturgii godzin, na laudesach, czyli na jutrzni. Natomiast nie celebrujemy tutaj Eucharystii rano. Dzisiaj tak naprawdę w tradycji Kościoła tego dnia, w Wielki Czwartek, celebrowano nawet trzy msze w różnym czasie. Jedna już nie jest sprawowana, zanikła. To była msza pokutników, kiedy przyjmowano na nowo tych, którzy podejmowali pokutę, zaczynając od Wielkiej Środy, i wtedy przyjmowano ich na nowo do jedności z Kościołem. Ale zostały te dwie Eucharystie. Jedna, która się nazywa Msza Krzyżma Świętego. Ona jest sprawowana w jednym miejscu w diecezji, najczęściej, czyli w katedrze, i tę mszę celebruje biskup z gronem swoich współpracowników, z gronem różnego rodzaju kapłanów, którzy się zjeżdżają. To jest też czas, kiedy się odnawia zobowiązania, przyrzeczenia kapłańskie, ale tego dnia biskup przygotowuje, święci czy błogosławi oleje, które są potrzebne do udzielania sakramentów i różnego rodzaju święceń. I te oleje potem będą rozprowadzane po różnych parafiach. A potem już tak naprawdę nie odprawia się żadnego innego, żadnej innej mszy, bo zaczyna się już jedno wielkie Triduum Paschalne, które to może być trudne do zrozumienia nam, bo my się już przyzwyczailiśmy także z takiego naszego myślenia już tego posoborowego, że Wielki Czwartek to jest taki dzień, w którym świętujemy ustanowienie kapłaństwa, trochę dzień księdza, dzień, w którym się składa życzenia kapłanom, a tak naprawdę Zgodnie z czasem liczenia biblijnym, to to, co celebrujemy i dzisiaj będziemy celebrować o osiemnastej trzydzieści, to jest już liturgia Wielkiego Piątku. To już jest Eucharystia Wielkiego Piątku, zresztą która się skończy dopiero błogosławieństwem po procesji rezurekcyjnej. Rozpoczynamy tę liturgię Wieczerzy Pańskiej właśnie w czwartek wieczorem, ale wiemy, tak jak mamy w Biblii, mamy w Księdze Rodzaju, kiedy Pan Bóg stwarza, będziemy to w Wigilię Paschalną słyszeć. Tak upłynął dzień, wieczór i poranek następnego dnia. Biblia liczy czas od wieczora do wieczora. Zatem ten wieczór to już jest wieczór Wielkiego Piątku. I tak jak na tym slajdzie widać, Triduum Paschalne to jest piątek, sobota, niedziela, a nie czwartek, piątek, sobota jako przygotowanie do, do niedzieli. Piątek, sobota, niedziela. Zaczynamy to, tą, tę wielką liturgię właśnie w piątek. Jak widać też wtedy gromadzi się cały Kościół. To jest jedna, jedna tylko liturgia. Gromadzi się Kościół. Nie jest to święto też takie sentymentalne święto tylko cierpienia Pana Jezusa. Tu się pojawia cierpienie Pana Jezusa, ale tak jak słyszeliśmy wczoraj w tej katechezie, to jest męka, śmierć i zmartwychwstanie. Nie da się tego oddzielić, to jest wszystko razem. Zaczyna się od tego, że wchodzimy do kościoła i widzimy otwarte, puste tabernakulum, bo to jest najważniejsza, jedyna, najważniejsze i jedyne święto chrześcijańskie. Dosłownie jedyne, bo z niego potem wszystko inne wypływa. I dlatego, żeby był ten znak wyrazisty, czym jest to świętowanie, że z tej liturgii wynika cała łaska, która płynie do świata przez wspólnotę Kościoła, to najpierw pokazujemy, że my sami z siebie nic nie mamy. Dlatego mamy to puste tabernakulum i tego dnia w czasie liturgii, tego dnia, także następnego dnia z tej samej liturgii, liturgii w Wielki Piątek będziemy spożywać konsekrowane ciało Chrystusa dokładnie tego dnia.
Tego dnia też kapłani ubierają się w biały kolor. Tego dnia, jak powiedziałem, to jest taki czas radości, ponieważ jest radosny śpiew, śpiewamy Gloria, potem dopiero zostanie ucisz, zamilknie, zamilkną dzwony, jeszcze śpiewamy Gloria przy wielkich, wielkim takim hałasie dzwonów, też dzwonków ministrantów. Kapłani są ubrani w białe albo w złote szaty. To wszystko jest symbolem tego, że Kościół świętuje. Kościół nie w tym momencie nie, nie zamartwia się, nie pokutuje, tylko świętuje. I w czasie tej liturgii, kiedy gromadzą się wszyscy kapłani, padają takie słowa, które raz właściwie tylko w roku padają i czasami my to mówimy wszyscy równocześnie, też o tym wczoraj wspominał proboszcz. Wtedy mówimy w noc przed swoją męką, to jest dzisiaj. Owo to jest dzisiaj jest takim, pomaga nam, tak mi się wydaje, zrozumieć, czym jest Eucharystia, czym są sakramenty. Żeby to głębiej zrozumieć, trzeba byłoby sięgnąć do tego, co się wydarzało, co się działo wtedy, kiedy Pan Jezus zgromadził się z uczniami. Bo Pan Jezus, jak słyszymy, kazał uczniom przygotować Paschę. I my czasami mamy takie podejście, takie rozumienie, że ta Pascha to była po prostu taka sentymentalna kolacja, w której Pan Jezus, jak mówi, gorąco pragnąłem spożyć tę Paschę z wami, po prostu się chce pożegnać z uczniami. Ale Pan Jezus mówi, przygotujcie Paschę. To znaczy, że jest to coś, co wymaga rzeczywiście przygotowania, coś, co nie jest dowolne. I Żydzi, zaczynając od wyjścia z Egiptu, aż do dzisiaj celebrują Paschę, która jest celebrowana według bardzo określonych znaków. I te znaki, zwyczaje bardzo, bardzo konkretne, też to, co mówił wczoraj Michał, uobecniają to, co się wydarzyło. Dla Żydów to, co się wydarzyło przez wyjście z niewoli egipskiej, a dla nas to, co się wydarza, kiedy Pan Jezus przechodzi i wyrywa nas z naszych niewoli, głównie z niewoli grzechu. E, tutaj macie na slajdzie tak zwany talerz sederowy.
Kiedy Żydzi zaczynają, kiedy patrzą, pojawia się pierwsza gwiazda na niebie, my to też znamy z naszego Bożego Narodzenia, stamtąd żeśmy to przejęli. Pojawia się pierwsza gwiazda na niebie, gra się na szofarze, takim rogu, ogłasza się rozpoczęcie tego świętowania. Wcześniej oczywiście ono było przygotowane przez sprzątanie, pojednania różnego rodzaju, ale tego dnia gromadzą się wszyscy odświętnie ubrani przy najlepszej zastawie stołowej, często tylko i wyłącznie na ten czas przeznaczonej. I zaczyna się od robienia takich znaków, które mają dać wręcz posmakować, doświadczyć tego wszystkiego, co się działo w czasie wyjścia z niewoli egipskiej. Dlatego macie tutaj na tym talerzu pietruszka, cebula, tu jest, to są tak zwane gorzkie zioła. Coś, co samo w sobie ma taką pewną goryczkę, to się jeszcze maczało, w, czy macza w wodzie z solą, która ma symbolizować, przypominać krew, przepraszam, nie krew, tylko pot i łzy. To wszystko, co było w niewoli egipskiej. Tutaj ma, też jest chrzan, który też jest taką formą gorzkich ziół. Kiedy Żydzi spożywają, to muszą zjeść tyle chrzanu, żeby aż łzy popłynęły z oczu, żeby dało się poczuć ten, że to, co się wydarzyło kiedyś, to nie jest tylko kiedyś, tylko dzieje się teraz. To jest dzisiaj, to jest to. Tutaj też macie na tym talerzu sederowym pieczone jajko i, i kawałek kości. Kiedy świątynia została zburzona w siedemdziesiątym roku, to już przestano celebrować Paschę w taki sposób, że zabijano baranka, bo pierwotnie baranka można było złożyć w ofierze tylko w świątyni jerozolimskiej, celebrować Paschę tylko w obrębie murów Jerozolimy. Kiedy Jerozolima została zniszczona, świątynia została zniszczona, to ten symbol baran, symbol, znakiem tego baranka jest kość baranka, ewentualnie innego zwierzęcia. I potem też ten symbol życia to owo pieczone jajko. Są jeszcze takie dwa znaki w tym momencie. Jedno to jest charoset, czyli taka mieszanka, bardzo słodka, smaczna mieszanka różnego rodzaju migdałów, jabłek, owoców.
czasem kokosów, piórków kokosowych, która jest w jakiejś misce podana, i chleb, który, że tu będzie ładniej widać, chleb, który jest chlebem pokornym. To jest też znak, który ma przypomnieć Izraelitom, przypomnieć Żydom, że kiedyś byli w niewoli, że ta niewola ciągle ich dotyka, bo ten chleb, który nie urósł, kiedy oni wychodzili z Egiptu, nie mieli czasu przygotować zapasów jedzenia, więc wzięli tylko chleb, piecz, ciasto, które nie wyrosło, i z tego ciasta potem przygotowywali podpłomyki. To jest ten chleb niekwaszony, który my dzisiaj używamy do Eucharystii. I ten chleb maczają w tym charosecie, czyli tym, tej słodkiej mieszaninie. To przypomina, uświadamia, może nawet lepiej uobecnia to, że jak oni byli w Egipcie, to z jednej strony była niedola, ale z drugiej strony sami wspominają, w Egipcie nam nie było tak źle. I chętnie chcieli wracać do tego Egiptu. To przypomina im naturę. Ja opowiadam o tych kilku y, zwyczajach, które były w czasie Paschy, bo Pan Jezus z uczniami robił dokładnie to samo. Oni uobecniali to, co się tam wydarzyło. W czasie Paschy też podnosi się, pije się wino, pije się w czterech kielichach, każdy się błogosławi i ten, kiedy Pan Jezus z uczniami spożywał ostatnią wieczerzę, czyli ową Paschę, to kiedy powiedział, to jest kielich mojego nowego przymierza, przymierza w mojej krwi, to był już trzeci z tych kielichów. Nie chcę, nie ma tutaj czasu na szczegółowe omawianie tych rzeczy. Chodzi tylko o uświadomienie. To, co robi Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy, kiedy ustanawia Eucharystię, ustanawia kapłaństwo, głównie kapłaństwo powszechne wszystkich chrześcijan, to nie jest coś, co wymyślił, bo jest to coś, w czym uczestniczy naród od samego początku, kiedy naprawdę czuje się już narodem wyzwolonym z niewoli. I to jest coś, czemu nadał nowy, głęboki sens.
Zatem to jest to, co Żydzi robili, dla nich to jest bardzo oczywiste, nawet kiedy to robili, próbowali jakkolwiek celebrować Paschę, nawet w obozach koncentracyjnych, to wiedzieli, że w tym momencie przychodzi Bóg, że to się uobecnia, to jest coś, co się dzieje. I w czasie tej Eucharystii, która jest pamiątką ustanowienia Eucharystii, ustanowienia mszy świętej, czyta się Ewangelię. Najpierw się czyta list do Rzymian, w którym święty Paweł przypomina ustanowienie Eucharystii, ale potem czyta się Ewangelię i to nie jedną z synoptycznych Ewangelii, w których jest opis ustanowienia Eucharystii, tylko Ewangelię świętego Jana. I to jest też ciekawe, poruszające, a przede wszystkim uświadamiające nam, czym jest Eucharystia, bo święty Jan nie pozostawia przy ostatniej wieczerzy opisu ustanowienia Eucharystii. Święty Jan pisze najpóźniej swoją Ewangelię, głęboko przemyślaną też, i wtedy on w momencie, kiedy inni ewangeliści opowiadają o tym, że Pan Jezus wziął chleb, połamał, podał kielich, to wtedy opowiada o tym, jak Pan Jezus umył nogi. Umył nogi uczniom, wstał od stołu, przewiązał się prześcieradłem, zachował się jak niewolnik, pomimo protestów nawet Piotra, obmywa uczniom nogi i mówi: wy mnie nazywacie Panem i Mistrzem i słusznie mówicie, bo nim jestem. Ale jeżeli ja, Pan i Mistrz, wymyłem wam nogi, to wy sobie wzajemnie powinniście nogi umywać. I tego dnia w czasie liturgii Wielkiego Czwartku, tej właśnie liturgii Mszy Świętej, proboszcz będzie też obmywał nogi tym, którzy podejdą tutaj, będą chcieli, bo to sam ten znak, ten znak, który się nazywa mandatum, mandatum to znaczy przykazanie. Pan Jezus wtedy, dopiero wtedy, w wieczerniku, już po wyjściu Judasza, powiedział: nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Do tej pory to było, ale tak jak ja was umiłowałem. I pokazuje, umywając wam nogi, oddając za was życie.
To pokazuje, że sensem Eucharystii jest nauczyć się kochać. Kochać, czyli nauczyć się służyć. Jeżeli ktoś wychodzi z Eucharystii i walcz, chce walczyć, chce krytykować, atakować innych, to nic nie zrozumiał i właściwie zmarnował ten czas na Eucharystię. Eucharystia za każdym razem uczy nas służby. Jest takie bardzo piękne doświadczenie, świadectwo z głębokiego średniowiecza, no późnego średniowiecza. Król Władysław Jagiełło, czasami mówimy, nam się wydaje, przynajmniej nas tak w szkole uczono, że, że to był taki trochę dzikus z Litwy. Ale król Władysław Jagiełło był głęboko wierzącym katolikiem, chrześcijaninem, prowadzonym przez duchownych, przez kierowników duchowych z Czech, razem z królową Jadwigą. Bardzo poważnie traktowali wiarę. Uczestnicząc we wszystkich liturgiach, przyjmując komunię, spowiadając się. Natomiast Wielki Czwartek dla króla Jagiełły to był taki czas, w którym w ogóle nie wchodził do kościoła. I to może nam się wydawać, jak to, to tak, taki bardzo pobożny, a nie wchodził do kościoła, bo on wtedy na swoje królewskie komnaty zapraszał dwunastu ubogich, takich prosto z ulicy, obmywał im nogi i zapraszał ich na uroczystą ucztę. Osobiście król to robił, umywając nogi owym ubogim zupełnie przypadkowym. I robił to regularnie, bo król zrozumiał, czym jest służba. Zrozumiał, co wynika z tego, czym jest Eucharystia. Bo z Eucharystii wynika ta gotowość służby. Potem Eucharystia, którą celebrujemy w Wielki Czwartek, nie różni się jakoś w szczególny sposób od innych Eucharystii. Kończy się właściwie Komunią Świętą. Potem przenosimy Najświętszy Sakrament do kaplicy przechowywania Najświętszego Sakramentu. Znowu to jest ta nazwa, niewłaściwie często nazywamy ją ciemnicą. Często ją stroimy, żeby tak wyglądała jak ciemnica. I często jest też tak, że w tej ciemnicy jest taka krótka adoracja.
Natomiast jest też znak, o którym się czasami zapomina, a tymczasem warto go robić. To jest znak obnażonego ołtarza. To znaczy po tej, po tej liturgii przenosi się Najświętszy Sakrament do owej kaplicy przechowywania Najświętszego Sakramentu. Tabernakulum zostaje otwarte, zdejmuje się z ołtarza obrusy. Jakby nie ma liturgii, nie ma, nie ma sakramentów. W tym momencie w kościele następuje jedna wielka cisza. Cisza dlatego, że tak jak mówiłem, ta liturgia Wielkiego Czwartku, właściwie Wielkiego Piątku, rozpoczyna święte Triduum Paschalne, zaczyna się znakiem krzyża, nie udziela się na końcu błogosławieństwa, bo ta liturgia nieustannie trwa. Jak wrócimy do domu, cokolwiek będziemy robić, czy pójdziemy spać, czy będziemy jeść, czy będziemy rozmawiać z kimś, czy, będzie, czy pójdziemy do pracy, to jest nieustannie trwa ciągle ta sama liturgia i to jest taki czas ciszy. I dlatego ten ołtarz obnażony ma nam przypominać, nie ma Jezusa. On jeszcze zajaśnieje w Wielki Piątek, o tym będzie. Zajaśnieje wielką chwałą Wielki Piątek wtedy, kiedy będzie wisiał na krzyżu, ale w tym momencie jakby nie ma Jezusa. Jest jeszcze taka tradycja, która sięga wczesnego chrześcijaństwa. To jest tradycja agapy. To znaczy po tej liturgii w pierwotnym chrześci-, wcześniej, dawno chrześcijanie przez długi czas gromadzili się na świętowaniu i w wielu wspólnotach w Kościele też to się praktykuje. Po tej liturgii zaczynało się świętowanie, w której spożywano posiłki, radu-, radując się aż do północy. W tych cieplejszych krajach to świętowanie bywało na zewnątrz, na dworze, rozstawiano stoły, wszyscy się cieszyli, aż przychodziła północ, wtedy wbiegał diakon i głośno krzyczał: aresztowali go. I wtedy wszyscy zostawiali to jedzenie, diakon odczytywał Ewangelię o pojmaniu Pana Jezusa i wracali do kościoła i wtedy czuwali w tej kaplicy przechowywania Najświętszego Sakramentu. I to jest taki sens czuwania właściwie nie z piątku na sobotę, tylko z czwartku na piątek, bo to jest taki czas, kiedy Pan Jezus jest w więzieniu i tam pewnie też sam nie, nie spał, albo trudno mu było spać, jest prześladowany i wtedy jest dobry czas na takie czuwanie. Dobrze jest, dobrze byłoby też spróbować wprowadzić we własnych rodzinach taki, trochę takiego czasu świętowania także po tej Eucharystii, a jeszcze przed Wielkim Piątkiem.